Tylko osoba, która teraz wybiera numer, ma szansę na pięć tysięcy. Otwieram kopertę. Może jeszcze ktoś zdąży w ostatniej chwili. Jeszcze nie wyjmuję rozwiązania. Tam jaka jest odpowiedź?
Dzień dobry, Kalarepa.
Tak, wreszcie, oczywiście, że tak. Pięć tysięcy złotych dla pani. Gratuluję serdecznie, ja się z wami żegnam. Życzę wszystkim udanego, miłego weekendu. Do widzenia, pa, pa. Dzień dobry, dzień dobry, Ewa Tułacz. Witam wszystkich serdecznie w programie Wielka Wygrana. Dzień dobry, Ewa Tułacz. Witam wszystkich bardzo serdecznie w programie. Czy jest jeszcze jedno zwierzę z trzema literkami A w nazwie? No ja nie wiem, jakie to jest zwierzę. Nie mam po prostu... Kto z was wie, jakie to słowo? Pół tysiąca do wygrania. Mieliście dobrą rozgrzewkę na poprzednim. Mogę poczekać na odpowiedź, ale... Halo, halo? Halo, dzień dobry, witam. Poproszę o słowo. Czy nikt z was nie widzi, jakie to jest słowo? Halo, halo? Kolejna zagadka. Kolejne słowo. Jakie tym razem? No mam nadzieję, że tutaj odpowiedź padnie błyskawicznie. Jakie słowo widzicie tym razem?
Tak?
Dzień dobry, witam. Jakie to będzie słowo?
Pa, pa, paluszek.
No nie. To kto się uważnie przyjrzał, mam nadzieję, że tę różnicę już znalazł. Być może udało ci się znaleźć dwie. Mam nadzieję, że ze znalezieniem tej trzeciej nie będziesz miał większego problemu. Dlaczego ja jeszcze nie słyszę zwycięzcy, moi drodzy? Ja wiem, że to trzy różnice, ale dwa tysiące złotych. Jeżeli kto... Jeden.
Słuchajcie, ja mówiłam, że ta zagadka będzie trudna, ale nie niemożliwa do rozwiązania. Moi drodzy, jedna osoba. Wędruję do pana. Do zobaczenia. Pa, pa. Jaka jest o tysiące złotych? A ja się już z wami żegnam. Pa, pa, do zobaczenia. Dużych pieniędzy. Spójrzcie teraz. I powtórka z historii. Jeden wpadający tysiąc już naliczyliśmy. Jeden na pewno znajduje się już w koszu, a popatrzcie teraz. I kolejne trzy stówki już po drodze. Czyli ponad tysiąc złotych. Ile pieniędzy jest? Słuchajcie, tych pieniędzy tutaj jest całe mnóstwo. Spójrzcie. Spójrzcie, co tutaj się dzieje. No tych pieniędzy jest tam całe mnóstwo, moi drodzy. sto, dwieście, trzysta, czterysta. I cały czas te pieniądze wpadają do kosza. Maszyna stop. Ja liczę pieniądze. Słuchajcie, nie ma już czasu. Program jest krótki. Wy o tym wiecie. Więc nie chciałabym nie zdążyć policzyć pieniędzy, no bo wtedy nie mogłabym ich oddać. W takim razie wy zastanawiacie się nad tym warzywem. Czy istnieje takie jeszcze, czy nie, moi drodzy? W momencie, kiedy ja liczę, można wykonać telefon. Kwota się nie zmienia. Żegnam. Do zobaczenia w jutrzejszym programie. Pa, pa. Po połączeniu na żywo ze studiem udzielisz prawidłową odpowiedź, wygrywasz nagrodę. A regulamin możesz i oczywiście sto złotych wędruje do pana. No słuchajcie, ale teraz właściwie moje to ma kolejne słowo. Nie czekaj, jeżeli masz takie słowo. Słuchajcie, gramy szybko. Jest mnóstwo rund do rozegrania. Su nie może nam się znaleźć literka R O na miejscu trzecim O R. No to słuchajcie, przechodzimy do rundy piątej. No i co tu dużo mówić? No, w miejscu nie może nam się już znaleźć mnóstwo literek. Literka R, O, W, L tej rundy. No ale chciałabym to słowo jak najszybciej, moi drodzy, usłyszeć. Udało się, kiedy nie jest was wielu, to być może macie akurat to słowo, które będzie pasowało. Słuchajcie, tu, tu nie masz... Dzień dobry, Ewa Tułacz. Witam serdecznie w programie Wielka Wygrana. Do zobaczenia w jutrzejszym programie. Pa, pa.
Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Wielka Wygrana. Moi drodzy, piątek, początek weekendu. Wy wiecie, że ja z tej okazji lubię rozdawać mnóstwo pieniędzy. Dzisiaj nie inaczej. Stówka na dzień dobry, oczywiście zagadkę już widzicie. A co należy zrobić? Słuchajcie, piramidka przed wami, należy znaleźć pierwszą literkę, a następnie... Wiem, że bardziej przypadają wam do gustu słowa, ale wierzę w to, że znajdzie się osoba, której uda się rozwiązać i tę zagadkę. A jeżeli tak, to ten ktoś wygra dwieście złotych. dwieście złotych za podanie mi odpowiedzi, ile razy cyfra jeden. Wiemy, że to imię głównej bohaterki filmu Rozmowy nocą. No to jak, czy usłyszę już odpowiedź, czy nie, moi drodzy? Halo, halo? Halo, halo?
Na tę spostrzegawczą e, wzrosła, więc warto uważnie przyjrzeć się tej zagadce. Gwiazdka siedem trzy zero cztery albo zero siedem zero cztery trzysta cztery trzysta cztery. Ktoś już wie? Ktoś widzi? Dostrzegł? Słuchajcie, no ja nie pośpieszam, nie popędzam, po prostu czekam na mojego e, zwycięzcę, na kogoś, kto jako pierwszy ten obrazek odnajdzie i wskaże mi go tutaj na antenie. Który z nich różni się od pozostałych? I bardzo szybko gratuluję oczywiście serdecznie, życzę wszystkim miłego dnia. No i oczywiście zapraszam na jutrzejszy program. Do zobaczenia. Pa, pa.
Nie, nie, to nie jest akt. To jest słowo oka, słynna rzeka. Bardzo mi przykro, w takim razie żegnam się z Państwem. Do zobaczenia w jutrzejszym programie. Pa, pa. To ma jeszcze propozycję. Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana. Jakie to będzie słowo?
Kantor.
Nie, niestety nie. Halo, halo? Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o słowo.
Konrad.
Nie, niestety nie, to nie jest to słowo. Halo, halo. Halo, dzień dobry.
Halo?
Poproszę o słowo.
Nota.
Nota. Ładnie, ale nie, to nie jest to słowo. W takim razie jakie? Kto następny? Kto następny? Słuchajcie, yy, utrzymajmy dobre tempo. Ja chcę rozwiązać już tę zagadkę. Mam dużo innych przygotowanych. Yy, daję dwa tysiące złotych. Do kogo powędrują te pieniądze? Kto już wie, o jakie słowo chodzi? Sześć liter. Spośród tych liter układamy słowo. To słowo mam w tej kopercie i za to słowo chcę komuś oddać dwa tysiące złotych. W doskonałym tempie trafiacie na otwartą linię. No, minuty. Już niecałe. Dzwonimy teraz. Maszyna cały czas pracuje, ale nie czekajcie, aż zegar pokaże zera. No popatrzcie, popatrzcie, ile tutaj jest pieniędzy. Ktoś będzie się bardzo cieszył i to możesz być ty pierwszego dnia nowego dwa tysiące dziewiątego roku. Ja ci oczywiście tego życzę z całego serca i zapraszam. Popatrz, kolejne. dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt złotych.
No ale zegar, zegar odlicza czas. Ja chcę usłyszeć kolejne.
W e, e, B cztery.
Wyśmienicie, wyśmienicie podpowiadają mi, że to jest ten kwadracik.
Ha, bardzo się cieszę.
Krzyczą mi, że tak.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie panu gratuluję. osiem tysięcy złotych wędruje do pana w tym momencie. No a ja z dobrym humorem mogę się z wami pożegnać w imieniu swoim i drużyny. Dziękuję bardzo. Pa, pa. Moi drodzy, dzisiaj mnóstwo pieniędzy do wygrania. Za co? Już mówię, za co? Zwierzę bez litery A w nazwie. Tego dzisiaj szukamy. Zwierząt, które w swojej nazwie nie posiadają samogłoski A. To co? Ja się tu nie rozgaduję, maszyna start. Pierwsze banknoty, moi drodzy, lądują w koszu. Wy się zastanawiacie szybciutko nad pierwszą propozycją, a ja w tym czasie szybko przypomnę zasadę. By wziąć udział w programie, musisz mieć ukończone osiemnaście lat. Jeśli zrealizowane połączenie, również za to, które nie połączycie ze studiem. Dzisiaj mnóstwo pieniędzy do rozdania. Słuchajcie, ja już tutaj jestem przygotowana do przeliczenia tych pieniędzy dla kogoś z was. No to co? Kto ma pomysł? Pomysł na... Kto następny? Kto następny zabiera e, kasę w moim programie? Słuchajcie, musimy utrzymać dobre tempo. O to chodzi w tym programie zwycięzców dzisiaj, a kiedy ta maszyna jest ze mną w studio, e, słuchajcie, z pieniędzmi nie ma żadnego problemu. Spójrzcie, kolejne dwie stówki. Tak jak mówiłam, banknoty o naprawdę wysokich nominałach i bardzo szybkim tempie wpadają do kosza. Czekam na propozycję. No i proszę, halo, halo, maszyna stop. Dzień dobry, poproszę o zwierzę. Poproszę o zwierzę. Czy usłyszę odpowiedź? Halo? Trzy, dwa. Dzień dobry, jakie to będzie zwierzę?
Byk.
Byk! I za byka wygrywa pani sześć i pół tysiąca złotych. Gratuluję pani bardzo, bardzo serdecznie. A ja się z wami, moi drodzy, żegnam. Życzę wszystkim bardzo miłego dnia. Pa, pa.
I czy jestem? Ostatnie sekundy.
Ta jest przy ramionczku, rozstaw ramionczek.
I trzecia jest przy ramionczku. Doskonale, bardzo się cieszę. Wygrała pani cztery tysiące złotych. Ja się z państwem żegnam, życzą, życząc miłego dnia. Do widzenia. Pozdrawiam.
Cieszę się, że mogę w pana ręce oddać sześć tysięcy złotych. Gratuluję raz jeszcze. No i ja w tej miłej atmosferze się z wami żegnam. No i oczywiście życzę wszystkim miłego dnia i zapraszam na jutrzejszy program. Pa, pa. Odpowiedź.
Bar.
Jeszcze raz?
Bar.
Proszę przeliterować.
B A R.
Tak? Bar. Jeszcze nie bar, ale zapisuję i czekam dalej. Słuchajcie, era, kat, bar. Jakie jeszcze słowo? To szybciutko, szybciutko rozwiązujemy zagadkę pół. Dzień dobry, Ewa Tułacz. Witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Wielka Wygrana. Moi drodzy, dlaczego mam dobry humor? Dlatego, że dzisiaj ze mną w studio magiczna maszyna, a to oznacza, że za momencie, a ja oczywiście serdecznie pani gratuluję, bardzo się cieszę, żegnam się z wami, zapraszam na jutrzejszy program. Do zobaczenia, pa pa! Ale to nie koniec, to nie koniec. Spójrzcie, co się dzisiaj dzieje na tej maszynie. Kolejne sześć stówek właśnie zaczyna wpadać do naszego magicznego kosza. I uwaga! No, mam nadzieję, że macie kolejny pomysł. Tak jest. Ponad tysiąc dwieście złotych w koszu. Bardzo dobrze. No ale kto ma kolejne zwierzę? Zwierzę trzyliterowe, bez litery A w nazwie. Słuchajcie, wiem, że jest dosyć trudno w tym momencie, bo spójrzcie, większość tych zwierząt już podaliście, ja wam przypomnę. Byk, lew, tur, koń, kos, kot oraz jeż. No, ja na razie nie mam pomysłu na kolejne zwierzę. Te najprostsze zwierzęta typu kot, jeż, lew czy koń, one już zostały wypowiedziane. Nawet jeżeli zostały wypowiedziane te trudniejsze się litera A. A w koszu z całą pewnością jest już ponad półtora tysiąca złotych. Słuchajcie, duże pieniądze do zebrania. Od razu pierwsze banknoty zaczęły się gromadzić w bardzo szybkim tempie i tak dzieje się cały czas. Sekundy na sekundę trzeba sprawdzić swoją nazwę. A jak jesteśmy pewni, to szybciutko wybieramy numer. Spójrzcie. Spójrzcie, co się dzieje. Kumulacja coraz bliżej. Kto poda mi nazwę tego zwierzęcia? Trzy litery.